Dzień dobry. Witam Was na kolejnym muzycznym spotkaniu przy pianinie. Ostatnio powtórzyliśmy sobie gamę G-dur i trójdźwięk rozłożony do tejże gamy. Dzisiaj poznamy sobie i powtórzymy gamę A-dur i trójdźwięk rozłożony do tejże gamy. Przypomnimy sobie gamę najpierw przez jedną, później przez dwie oktawy. Przypomnę, że gama A-dur ma trzy dźwięki podwyższone. Jest to Fis, Cis i Gis, czyli dźwięki F, C i G podwyższamy odpowiednio o pół tonu. I tak jak przypominałam ostatnio, podwyższamy sobie zawsze naszą prawą stronę. Dobrze, to zaczniemy sobie gamę A-dur przez dwie oktawy. Teraz zagramy sobie to samo lewą ręką, oktawę niżej. Również zaczynamy od dźwięku A przez dwie oktawy. I z powrotem. I przećwiczymy sobie zaraz razem tą gamę. Najpierw może przez jedną, a później przez dwie oktawy. I teraz, tak jak powiedziałam wcześniej, przez dwie oktawy. Wy możecie sobie w domu ćwiczyć przez dwie, trzy lub cztery oktawy, w zależności na ile pozwala Wam Wasza klawiatura. A teraz przypomnimy sobie i zagramy trójdźwięk rozłożony do gamy A-dur. Ja Wam tutaj pokażę. U góry mamy gamę A-dur, natomiast na dole tutaj trójdźwięk rozłożony. I zaczynamy sobie prawą rękę. Mamy trzy dźwięki, czyli A, Cis, E i zamykamy sobie dźwiękiem A. I później powtarzamy Cis, E, A, Cis, E, A, Cis, E, A, Cis, E i A. I z powrotem.
Jeszcze raz sobie zagramy, bo jest troszeczkę trudniejszy trójdźwięk niż poprzednie. I teraz przechodzimy sobie do lewej ręki. Również zaczynamy sobie A, cis, E, A, później cis, E, A, cis, E, A, cis, E i A, cis, E, A. I z powrotem. I jeszcze raz sobie zagramy tą trójdźwięk. I teraz zagramy sobie ten trójdźwięk rozłożony razem. Ja chciałam Wam tylko przypomnieć, że nasze trójdźwięki, które poznaliśmy sobie do tej pory, czyli trójdźwięk do gamy C-dur i gama C-dur, trójdźwięk do gamy G-dur i gama G-dur, dzisiejszy trójdźwięk rozłożony do gamy A-dur i gama A-dur, będą bazą do prostej piosenki, którą spróbujemy się nauczyć na kolejnych naszych spotkaniach. Na następnym spotkaniu przypomnimy sobie i powtórzymy trójdźwięk rozłożony i gamę F-dur. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknego dnia. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.